Pozwala nam to rozszerzyć zakres wykonywanych operacji i oczywiście z punktu widzenia tych chorych dzieci dać im możliwość leczenia tutaj w Polsce na miejscu, oczywiście leczenia na najwyższym poziomie.
Przede wszystkim odbył się dzięki Fundacji Polsat potężny remont oddziału pooperacyjnego. Remont, który praktycznie był dla nas niezauważalny. W sensie takim, że cały czas pracowaliśmy, operowaliśmy dzieci, a jednocześnie dwie sale operacyjne, dyżurki, no, zostały zupełnie przebudowane i wyposażone przez, przez Fundację Polsat. To jest coś niezwykłego, że da się wykonać tak szybko remont. To jest coś niesamowitego, że dało się wykonać taką ciężką pracę, nie przerywając pracy oddziału kardiochirurgii. To, co jest najważniejsze, to to, że udało nam się wprowadzić pewne procedury, procedury unifokalizacji tętnic płucnych, przeszczepić je z najlepszego ośrodka na świecie, z ośrodka w Stanford w Stanach Zjednoczonych, na rynek polski. Że jesteśmy w tej chwili w stanie wykonać operację, o której kiedyś tylko marzyliśmy. Nie musimy jej wymyślać. Mamy gotową recepturę, jak to zrobić, krok po kroku. Mamy nauczycieli, profesora Meyringa, który uczył nas tam, w Stanford, przez siedem lat to właściwie trwało, i który przyjeżdżał już, już drugi raz tutaj był u nas w Katowicach, przeprowadzał operację, ale przede wszystkim uczył, jak, jak wykonać tą operację. Dzisiaj jesteśmy gotowi wykonać kolejne takie operacje yy, naszych polskich dzieci.
Dzięki tej modernizacji również rodzice mogą przebywać ze swoimi dziećmi.
Tak, modernizacja polegała na tym, że oddział pooperacyjny, tam gdzie dziecko wyjeżdża po operacji serca, yy, jest wyposażony, został wyposażony w, w całą aparaturę diagnostyczną, monitorującą. A oprócz tego rodzic ma możliwość przebywania z dzieckiem cały czas, dwadzieścia cztery godziny na dobę po operacji, mając do dyspozycji fotel, który może rozłożyć i, i, i spać tam, ale również ma do dyspozycji własną łazienkę. To jest no, bardzo ważne dla komfortu rodzica, aby mógł uczestniczyć cały czas w tym leczeniu.
Jeszcze ostatnie pytanie. Ile pacjentów może być na oddziale? Ile mamy miejsc?
W tej, w tej chwili mamy siedem miejsc pooperacyjnych, czyli siedem stanowisk, gdzie, gdzie dzieci wyjeżdżają bezpośrednio po operacji. I, natomiast jeżeli, jeżeli pacjent po tych dwudziestu czterech godzinach, czterdziestu ośmiu godzinach, gdzie przebywa na oddziale pooperacyjnym, jest w dobrym stanie, jest przekazywany na, do oddziału, gdzie również może przebywać razem z rodzicem. Jeżeli stan dziecka wymaga dalszej opieki ojomowej, jest przekazywane dziecko na oddział ojomowy, ponieważ ta część pooperacyjna musi być wyjątkowo czysta. Tam nie mogą być pacjenci przewlekli.
Uh, this goes back five or six years when I first met Greg at Stanford.
Nasza współpraca trwa już około pięciu, sześciu lat. Spotkałem Grzegorza w Stanford, gdzie wizytował wiele razy, gdzie uczył się, obserwował. Widziałem w nim duże zainteresowanie, widziałem, że ma wielką motywację. Po nim przyjeżdżało do Stanford wielu członków zespołu, więc był to zdecydowanie wspólny wysiłek pozwalający na przygotowanie tego wspaniałego zespołu. Jedyne, czego nie wiedziałem z jego wizyt w Stanford, to jego umiejętności jako chirurga. Natomiast gdy przyjechałem tutaj, zobaczyłem, jak operuje, to już po godzinie zorientowałem się, że ma niezwykłe umiejętności. Moja rola tutaj jest rolą bardziej trenera, coacha i bardzo się cieszę, że patrząc na zespół tutaj mogę powiedzieć, że jestem trenerem zwycięskiej drużyny.
So I'm happy to be the coach of a winning team.
Pozwala nam to rozszerzyć zakres wykonywanych operacji i oczywiście z punktu widzenia tych chorych dzieci dać im możliwość leczenia tutaj w Polsce na miejscu, oczywiście leczenia na najwyższym poziomie, co bardzo ułatwi rodzicom funkcjonowanie. No, tutaj na przykład da, znaczy dam taki przykład, że no mamy mamę w trzeciej ciąży, której trzecie dziecko ma tą wadę. No i proszę sobie wyobrazić wyjazd na kilka miesięcy tej mamy do Stanów, gdzie ona ma dwójkę pozostałych dzieci, prawda? Więc no bardzo to usprawnia i ułatwia rodzicom tych dzieci funkcjonowanie w tej, w tej rzeczywistości, gdzie, gdzie rodzi się dziecko z wadą serca.
Dzięki temu też ta operacja, potem okres rekonwalescencji będzie krótszy. No nie trzeba jednak wyje- wyjeżdżać za granicę.
Tak, zdecydowanie. No i oczywiście wyjazd i tam jest przeprowadzana operacja, a później no, ten pacjent wraca do Polski i tu musi być zaopiekowany, więc zdecydowanie ważne jest to, żeby ten pacjent był tutaj, żeby całość jego opieki, specjaliści, którzy go znają, mogli, mogli się nim opiekować i dawać mu najwyższą jakość tej opieki medycznej. Jeśli mówimy o operacji unifokalizacji, operacja dotyczy tętnic płucnych. Te tętnice, które się nie rozwinęły u tych pacjentów z atrezją płucną, muszą być wytworzone w zasadzie od nowa. Ta droga krwi, ta autostrada krwi do, do płuc musi być stworzona od nowa. Jest to mikrochirurgiczna rekonstrukcja tych płucnych, wytworzenie w zasadzie czegoś z niczego, żeby te serce mogło pompować krew do płuc i żeby dziecko mogło oddychać i żyć.